Witajcie, moi drodzy, ja jestem Lucik, a to przed wami kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Dark Souls Remastered na moim kanale i na początku tego filmu chciałbym pozdrowić bardzo serdecznie użytkownika. Tutaj wezmę do ręki telefon, bo długi nick strasznie. I am too divine for you. Mam nadzieję, że nie połamałem tutaj angielskiego, przepraszam. Gdzie tutaj użytkownik w komentarzu, za który bardzo dziękuję, piszcie komentarze, zachęcam was, gdyż ja to wszystko naprawdę czytam. Artorias się nie przemienił, a wilk Sif, z którym walczysz, broni grobu swojego pana. Polecam przejść DLC przed walką z Sifem i go uratować w otchłani. Feels gwarantowane. O co chodzi temu użytkownikowi? Dziękuję jeszcze raz za komentarz. Po prostu tutaj trzeba byłoby przejść najpierw DLC, a potem przejść do walki z tym tutaj wielkim szarym wilkiem Sifem, który nie jest Artoriasem, tak jak powiedziałem, że się przemienił, to była jednak nieprawda. Bójda na resorach, którą zmyśliłem, albo nie wiem, może pomieszałem fakty. Już nie pamiętam, jak to dokładnie było, za co przepraszam. Gdybyśmy przeszli DLC i tam zawalczyli z Artoriasem, to potem tutaj mielibyśmy feels gwarantowane, inne wrażenie. Może nawet jakiś easter egg, nie wiem, czy easter egg. Użytkownik nie mówił o easter eggu, tylko po prostu o feelsach, czyli o wrażeniu. Ja to tak przynajmniej rozumiem. Dobra. O fuck, co tu jest? Co to jest? Dobra, dobra. Nie wiem, co to jest, jakiś ala wilczek. Dosyć przerośnięty. Okej. Nie wiem, co to jest za lokacja w ogóle. O fuck! Oni tu mogą na mnie zaskoczyć. Pytanie jest moje takie, czy opłaca się to eksplorować w ogóle. Ja wiem, że wejście do pewnego DLC jest bardzo podobne tutaj klimatycznie. Trochę jaśniejsze, ale tutaj mamy jednak taką ala noc. O, tu mamy drabinkę w ogóle. Okej. To może przejdziemy do tej drabinki. A, tam mamy te węże, okej. Okej. Z tego, co pamiętam, to tutaj gdzieś możemy spotkać takiego kryształowego gościa. Aha, tu mamy normalnie wodospad, to nie jest ta lokacja dokładnie. Przedzielnego wojownika, który nas właśnie wpuszcza do tego DLC. Taki kryształowy gość, z którym walczyłem, idąc w stronę Seata Scalelesa.
Nie, czy ten wąż czasem nas nie zabije. On jest dosyć słaby na tym etapie gry. Aha, już chyba idzie w moim kierunku. No zaraz zobaczymy, najwyżej zginę. Dobra. Okej, dobra, nie trafił. Dobra. Dobra, może z nim zawalczymy dla świętego spokoju. Aha. No nie o taką walkę mi chodziło. Aha, zabiło go to, dobra, dobra. Bardzo mi to ułatwiło sprawę akurat. Dobra, to nam się udało zablokować. Okej. Ała. Powiedziałem, że jest łatwy? Dobra, cofam to, co powiedziałem. Dobra, ale ryzyk fizyk. No, to było już lepsze. Ała. Ała. Dobra, teraz musimy robić taką taktykę, że się chowamy za drzewami. Mamy w ogóle dwa przedmioty do podniesienia, albo jeden. Dobra, chyba jeden tylko. Ja chyba nawet wiem, co to jest. To jest zbroja postaci rycerza. Początkowej postaci, którą możemy sobie wybrać. Okej, widzicie, teraz jeszcze do mnie strzela. A teraz będzie zmuszony się zbliżyć, okej. No. On teraz będzie... Ała. Nie, atakuj. Ło, jednym hitem. Uciąłem mu. To jest hydra chyba. Nie wiem, jak się nazywa dokładnie już ten stwór. Ale tego myślę, że szybko tutaj pokonamy. Potem ruszymy mniej więcej w tamtym kierunku, jak gdzie jest ta czapka właśnie mojej postaci. Tak gdzieś w tym kierunku mniej więcej. Tam, gdzie wskazuję. O kurde. Okej, udało się. Połowa zdrowia. Udało się. Umierasz? Jeszcze nie. No, dawaj. Aha. Za bardzo się oddaliłem, muszę być w wodzie, ale też nie mogę za daleko zabrnąć. Okej, dobra. Udało się. Jeszcze jedna głowa. Dobra, dobra. Udało się. Smocza łuska, pierścień korony Dusk. Także typek załatwiony.
Bardzo mnie to cieszy. Mam nadzieję, że was też. Grzegorz, napisz w komentarzu, że jesteś ze mnie dumny. <laughs> Nie no, oczywiście ta walka z tą hydrą to była formalność tak naprawdę. Zwłaszcza na tym poziomie, na tym etapie. Tak jak często powtarzasz. Przy okazji cię pozdrawiam. No, moja postać jest już na tym etapie wykokszona, więc takie ewenementy z początkowych lokacji są dla mnie łatwe. I teraz mnie zastanawia, dlaczego tego typka tutaj nie ma. Z DLC. Aha, wiem czemu nie ma. Muszę teraz usiąść do ogniska, żeby się jakby zresetowała ta lokacja. I dopiero tutaj się pojawi ten typek, bo najpierw trzeba węża pokonać, a potem tutaj się pojawi ten typek, bo jeszcze jest... W ogóle wejście do tej lokacji z DLC jest tak skomplikowane, tak skopane moim zdaniem. Trzeba z 3 razy się olatać. Generalnie na czym to polega? Musimy iść do wielkiego archiwum i na samym początku wejścia, taki ala zamek, zresztą ja tam wchodziłem, musimy pokonać takiego niebieskiego kryształka, z jakimi teraz walczyłem w tym odcinku, przed walką z tym wężem, czy tą hydrą. No i generalnie pokonujemy go i wtedy po pokonaniu tego typka aktywuje się respawn właśnie takiego złotego kryształa. Ja nie wiem, jak to się nazywa w grze. I oczywiście również go musimy pokonać i wtedy pojawia się taki NPC, taka kobieta. Ona coś tam nam mówi, żeby się gdzieś tam udać. Potem jeszcze raz siadamy do ogniska, wracamy się i mamy przed sobą portal. No teraz, żeby mieć przed sobą portal, to musiałbym... Znaczy, jeszcze nie pokonałem tego złotego kryształka, on musi się zrespić. Musiałbym teraz przejść do ogniska i zresetować właśnie tą lokację. Mam nadzieję, że nie pomieszałem się teraz za bardzo. Jestem zmęczony po pracy, dajcie mi do zrozumienia. <laughs> Musicie wykazać się tutaj zrozumieniem. Jestem zmęczony po prostu, już mi się fakty czasami mylą. Ech, dobra, to co? Pokonaliśmy tego wielkiego szarego wilka Sifa, także wracamy się do Nowego Londo, gdzie kontynuujemy po prostu przechodzenie tamtejszej ścieżki. I żeby to zrobić, użyję tutaj... Gdzie to było? O, kogoś wiodąca do domu. Także co, do zobaczenia na miejscu. Okej. Ogółem. O nie, skurczysynu ty. Dobrze, że jest słaba. Wziąłem teraz to ten miecz Quelaag, bo tamten mój Murakumona wyświetliło mi się, że on jest uszkodzony. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego tak się stało. Ogółem moja zbroja była uszkodzona.
Ale udało mi się ją naprawić, natomiast murek już pewnie będę musiał się udać do kowala. O nie, zostaw mnie. Okej, udało się. No to skurczysyny będą irytujące niestety. Tu się nie dostanę, chyba że chcę zginąć. Chociaż nie, tutaj są schody, dobra, nieważne. Okej. Nie mam pleców? Chyba nie. Tu na pewno coś mam. Tu się spadnę i się zabiję pewnie. Ta się tutaj wydziera. Aha! Ja to mam skrót w ogóle. Dobrze, że go zauważyłem. W czas. Rychło w czas. Może tu jest nawet jakieś ognisko. Chociaż z tego co widzę, to nie bardzo. Okej, siema. Tutaj mamy kolejną zjawę. O, żebym nie spadł tylko, bo się będę chciał co gniewać na siebie samego. Okej, wiem, że tutaj coś mam chyba. Chociaż nie, co mi się zmyśliło? Nie wiem. O, tutaj naprawdę nie trzeba dużo, żeby spaść w tych Dark Soulsach. Tu jakbym spadł, to też bym się zabił. Nie wiem, po co się tutaj schodzi na dół. Gdzieś tu jest jakiś skrót chyba. Muszę go obczaić, żeby dwa razy nie iść tam i nazad. Tu mamy drabinę. Aha, tu mamy jakieś schody. Ale czy tu mogę skoczyć? Z góry tak. Nie mam pojęcia, nie pytajcie mnie. Tak jak zwykle liczę na wasze komentarze. W ogóle was zachęcam do pisania komentarzy. Bo ja je naprawdę czytam. Biorę sobie je do serca. W końcu udało mi się troszeczkę ogarnąć ten mikrofon tak, żeby nie był ten dźwięk irytujący, bo sam trochę oglądam tego YouTube'a. I po prostu jak słucham jakiegoś YouTubera, który nie potrafi przez 100 odcinków i serii ogarnąć sobie tego dźwięku, to mi się odechciewa oglądać. Ja nie chcę w tym podobnym stanie skończyć. Już mniejsza o jakość wideo, tam 720p od biedy dałem, bo w ogóle pomyliła mi się chyba droga.
No, chyba mi się droga pomyliła. Wiecie co, ja właśnie zdałem sobie sprawę, że popełniłem ogromny błąd. Muszę się udać do Doliny Drake'a, Doliny Smoków. Ponieważ tam jest taka brama, która O, właśnie ta brama. Muszę na drugą stronę tamtego miejsca się dostać. Ale fuck up, ja pierdzielę, po co ja tu się pchałem do tego nowego lądu? Tutaj mamy ducha gracza, który się waha chyba. Mogę zniszczyć ten most? Wiem, że taki motyw też jest w Dark Souls trójce, gdzie możemy most linowy zniszczyć. No ale mniejsza. Tymczasem tutaj... O kurde, plamy krwi. Tutaj. No dobra. To możemy wejść na górę. Tam są fajne przedmioty. Co, ryzykujemy? O, fuck. O kurde, smocza. Dobra, uda mi się go pokonać? O fuck. O typie. Dobra. Tak się bawisz? O fuck. Dobra. O, haha. Spadaj. A to jest klątwa normalnie. Dobra. Ała. Ała. Zostaw mnie. Okej, chyba mi się udało. I tak jest w istocie smocza łuska. Okej, to fajnie. Nie mam zielonego pojęcia, jak się tam jakiś gracz dostał z góry. Drabinka tam jakaś jest? Nie. Tutaj gościu coś kombinuje. Nie mam zielonego pojęcia, to już naprawdę weterani Dark Soulsa by mogą ogarnąć takie rzeczy. Ktoś, kto przegrał tutaj 1000 godzin, a nie tak jak ja jestem zaledwie po 100 godzinach, po kilku podejściach. I dalej mało rzeczy wiem o tej grze. Tymczasem tutaj mamy smoka.
Okej, tutaj musimy uważać, bo on jest mocny. Ale ognia nie lubi. No ale nie wiem, czy to jest pełnoprawny smok, bo on tutaj z elektryczności bije. No ale trochę ich jest tutaj. Musimy tą bramę otworzyć, dobra. Dobra. Zawsze pilnuj pleców. Co on w ogóle robi, ale umie i... Okej. Tu z kolei mamy chyba skrócik do odblokowania. O właśnie. Dobra, on jest dosyć prostym przeciwnikiem. Co chociaż, no, muszę przyznać, że dosyć sporo ciosów muszę w niego wpakować. No ale dobra. Chodź tu. Dobra, odsuniemy się, nie chcę walczyć na moście. Ja nie wiem, czy ten prąd czasem mnie nie wytrąci z równowagi, albo gdzieś nie polecę daleko. Nie chciałbym w tak głupi sposób się zabić. O kurde, no właśnie. A dobra. Aha, on takie coś robi. Okej, dobra, muszę pod niego podlecieć i... Dobra. Dosyć problematyczny przeciwnik, ale idzie go łatwo pokonać, dobra. Ale mimo wszystko plamę krwi mamy. A to chyba gościu z początku gry. O kurde, dobra, dobra. Czy on właśnie poleciał? Dobra. Dobra, on takie coś robi. No tutaj naprawdę trzeba uważać. To mamy dwóch smoków naraz. Okej, dobra, jednego zaczepiłem. Mam nadzieję, że... Aha. Czaję, o co chodzi. Dobra. Nie wiem, może jakoś uda się go jakoś zaczepić. Ała, plecami się odwróciłem akurat, nie? Dobra. To mi nic nie dało. Opierdzielony. O nie. Prawie mnie pokonał skubaniec. Ja pierdzielę. Dobra, teraz pod tamtego podbiegamy, zanim cokolwiek zdąży zrobić. Okej, a on nie ogarnia, o co chodzi. O, skubaniec jak uniknął. Okej, zachwiałem go i leży. Bardzo mnie ten fakt cieszy, dobra. Teraz tak, szukamy drabiny. Tu nic nie mamy. A tu coś mamy. Dobra.
Czyli tam powinniśmy znaleźć taką wajchę do otworzenia tej bramy. Ciekawe, czy na początku gry już możemy ją odpalić. Chyba nie, po pokonaniu dopiero tamtego szarego wilka Sifa. Pierścień z czerwonym łzokamieniem. Okej. O fuck, prawie spadłem. Mamy tu jeszcze jakąś drabinę? Nie. O kurde, to mnie trochę zaskoczyli tutaj. To teraz pytanie, gdzie ja mam się dostać na tą górę? A może pod samą bramę muszę podejść? Nie. Serio, to nie mam drabiny żadnej? Czy ja tutaj dobrze łączę fakty, czy nie w końcu? No więc generalnie tak. Jesteśmy w tym miejscu. Tak mamy tamten budynek, tam gdzie jest ten gościu i tak dalej, na tym dachu. Tutaj przebiegłem przez ten budynek po prostu. No generalnie jestem idiotą, bo zapomniałem, że tutaj przecież jest drzwi. I teraz mam klucz do pieczęci, podniosłem takie coś. I teraz mogę to uruchomić. O, i mamy cutscenkę. I ta brama tutaj się otwiera. A ja się po tamtej stronie, kurde, włóczyłem. <laughs> Ale by musieli ci ta facepalmy strzelać tam z 10 razy na pewno. <laughs> Dobra. No nic, w każdym razie się udało. Tutaj mamy te drake'i, te smoki. Teraz pytanie, czy ja mogę tu zejść i się nie zabić? Chyba mogę, chociaż wolę nie ryzykować.
Keep trying for what you've been eyeing.
Ale moi drodzy,
Both eyes open, patches ain't pirate.
myślę, że przejściem dalej zajmiemy się już w następnym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, komentował Lucik. Subskrybujcie, by nie pominąć następnych odcinków i by wesprzeć moją pracę, jeśli wam się oczywiście podobało. I cóż, to tyle z tej strony, z mojej strony. Hej!